I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowo.
Siema, jestem Szósty. Dziś temat pewnie zaciekawi każdego, ponieważ mowa będzie o legendarnych Pokemonach. Kiedy w końcu zostaną dodane do Pokemon GO? Dlaczego jeszcze ich nie ma? Na te właśnie pytania postaram się wam dzisiaj odpowiedzieć, także lecimy.
Hey, brother, what you thinking? Leave that on record spin.
Zacznijmy od tego, co w ogóle skłoniło mnie do nagrania takiego filmu dzisiaj. Już wam pokazuję. To, co teraz widzicie na swoich ekranach, jest to rozmowa, a właściwie wycięte najciekawsze i najważniejsze informacje z takiego, można powiedzieć, mini wywiadu z Davidem Hollinem. David Hollin to ten pan, który zapowiadał nam, żeby zbierać cukierki. Właśnie ten, którego teraz widzicie na swoich ekranach. Więc legendarne Pokemony, kiedy już wejdą, będą naprawdę niesamowite i przekozackie. Tak w wolnym i takim normalnym tłumaczeniu można zinterpretować to, co powiedział Dawid. Więc mamy informację, że legendy będą. No i super. No i właśnie. Za każdym razem, gdy dostawaliśmy informację o czymkolwiek w Pokemon GO lub podczas gdy któryś z pracowników wspominał cokolwiek o czymś nowym, to ta rzecz w niedługim czasie się pojawiała. Czy skoro Dawid wspomniał teraz o legendach i przyznał, że będą one mega, to już niedługo wejdą one do Pokemon GO? Możliwe. Dlaczego? Nie wiem, czy ktokolwiek zwrócił na to uwagę, ale ja troszeczkę poszperałem i za niedługo, dokładnie w lipcu, minie równo rok od wydania Pokemon GO i wcale się nie zdziwię, gdy z tej okazji Niantic wypuści legendarne Pokemony. Chociażby jednego z pierwszej lub drugiej generacji. Chociaż kto wie, bo bardzo prawdopodobne jest również, że w lipcu będzie dodana trzecia generacja, więc w obieg wejdą może nawet również Pokemony z trzeciej generacji. To byłoby mega, chociaż jak do tej pory mamy pierwszą generację, mieliśmy oczywiście, teraz leci druga i na razie żadnego, żadnej legendy nie było, jak dobrze wiecie. Jednak nie wiem, czy wiecie, ale jedna osoba posiada już legendę, mianowicie oto ten pan. Posiada już swojego legendarnego Pokemona i nie jest z tego, co mi wiadomo, żaden fake ani oszustwo. Jak zdobył legendę? Dzięki zgłoszeniu do Niantic jakiegoś błędu gry. Po prostu napisał, że nie może grać przez to, że Niantic coś tam schrzaniło i w zamian, nie dość, że Niantic naprawiło problem, to jeszcze w ramach rekompensaty dla tego gracza dostał legendarnego Pokemona. No cóż, szczerze mówiąc też bym tak chciał. I jeszcze kwestia tego, dlaczego legendy nie zostały dodane. Tutaj zdania są podzielone, ponieważ jedni mówią, że legendy powinny być od samego początku, a drudzy, że nie i że jest ok. Moim zdaniem na razie jest w porządku, że ich nie ma, bo po prostu gdybyśmy mogli złapać legendę, to byłoby troszeczkę takie Kurczę, dziwne. No wiecie, niby fajnie, ale z drugiej strony wolę poczekać nawet do tej trzeciej generacji, albo jeszcze dłużej i dopiero wtedy łapać legendarki niż od samego początku gry, bo to byłoby takie, e, no nie wiem, moim zdaniem troszeczkę słabiutkie, dlatego myślę, że jest ok, że legendarnych Pokemonów jeszcze nie ma, aczkolwiek myślę, że taki mini news, mini news można powiedzieć dla was, że legendarki będą mogły się pojawić w lipcu i jest na to moim zdaniem przynajmniej całkiem spora szansa właśnie poprzez to, że będzie pierwszy rok, taki jubileusz Pokemon Go można powiedzieć, to myślę, że z tej okazji Niantic właśnie będzie mogło dodać legendarne Pokemony, plus tak jak powiedziałem wcześniej, z reguły Niantic w ogóle nic nie wspominało o niczym, jeżeli nie musieli, a jeżeli Dawid sam z siebie teraz wspomniał, czyli tam jeden z pracowników Niantic wspomniał o legendarnych Pokemonach, to coś musi być na rzeczy i faktycznie coś w tym kierunku Niantic musi działać. Kwestia tego, kiedy tak naprawdę te legendarki zobaczymy. Z tego co mi wiadomo, trzecia generacja pojawi się w lipcu, w lipcu lub w sierpniu lub w czerwcu, a co z legendami? No cóż, moim zdaniem będzie to właśnie któryś z e, dnia lipca, ponieważ właśnie wtedy będziemy obchodzić, tak jak mówię, święto Pokemon Go, można powiedzieć pierwsze urodziny i z tej okazji myślę, że przynajmniej jeden Pokémon legendarny, na przykład Celebi, będzie mógł pojawić się w Pokemon Go. Czy tak będzie? Zobaczymy, ja trzymam mocno kciuki, tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.